Witam Was, zodiakalne strzelce, bardzo serdecznie w czytaniu miesięcznym dla Was. Jest to czytanie od siódmego września do siódmego października. Pełen miesiąc, energie główne plus karta rada, miłość, single, miłość, związki oraz praca, kwestie materialne, zawodowo-finansowe. I co, kochani, warto sprawdzić swój ascendent, pamiętajcie o tym, czy też znak słoneczny, księżycowy, czy inny. Każdy znaczek otrzyma ode mnie swój własny filmik, swój, swoje własne czytanie, swój własny przekaz, więc na mojej stronie głównej e, te czytanka bez problemu odnajdziecie. Em, zachęcam Was oczywiście do reakcji, do łapek w górę, do polubień, do komentowania, czy też do zasubskrybowania mojego kanału. A ja już czytam karty dla Was. Już patrzymy, co u strzelca. Już karty lecą na Was, strzelce. Strzelec, siódmego września do siódmego października. Jak to tam u strzelców? Dwójka buław, czy jakieś wybory tutaj Was czekają? Dystansujecie się w jakiejś kwestii. Nabieracie dystansu, bo trzeba sobie coś przemyśleć. Trzeba się zastanowić. Wybór, decyzja, ewentualnie decyzja co do jakiejś podróży. Dziewiątka kielichów. Jakieś miłe spotkania, jakieś niespodzianki, ale też dobra mina do złej gry. Jak kogoś nie widzicie, jak jesteście z kimś na odległość, to nie wierzcie tak wszystkiemu, co ta osoba mówi. Może w ten sposób. Bądź jest przy was ktoś, bądź się pojawi, kto będzie robił co innego, a myślał będzie zupełnie jeszcze co innego. Ale patrzcie, hulaj dusza piekła nie ma, no zabawy, wyjścia, strzelec będzie szalał, strzelec będzie podróżował. Trójkąciki nawet mogą być. No, no, no. Rada. Król kielichów. Zainwestować w króla kielichów? Coś z uczuciem idzie. No warto, warto przyjąć coś, co idzie. Eee, single jeszcze. Single. Czwórka mieczy. Ale jest karta lwa, czyli ktoś, kto siły wam da. W związkach zobaczymy, co się dzieje. No i trójka mieczy. Czyżby wasz gdzieś poszedł? Czyżby was, wasz, wasz was zdradził? Albo coś zrobił, albo odszedł może, co? Cesarzowa, no inna kobitka mogłaby tu być u strzelca. Nie u wszystkich strzelców. Jak macie fajne związki, to tam nic się nie dzieje. Chyba że o czymś nie wiecie. E, finanse, praca, już patrzymy.
Konflikty, wybory i nowości. Karta kochanków, wybory, mówiłem, wybory, wybory, wybory. Dystansujecie mi się w tym e, miesiącu, strzelcy. Przekaz główny, dwójka buław, czyli nabieracie dystansu, ewentualnie zastanawiacie się nad jakąś podróżą. A może zastanawiacie się, czy iść na jakieś wesele, na jakieś przyjęcie, coś takiego tutaj mogłoby być, bo być może musicie podróżować, być może u niektórych to jest za granicą, być może w innym mieście. Mm, zastanawiacie się, czy się fatygować. Ja was widzę, że idziecie. Więc myślę, że większość pojedzie jednak. Oprócz tego jakieś miłe, fajne spotkania, to już pomija-, pomijając ten wyjazd. A nowe znajomości was czekają w tym miesiącu, nowe osoby, jakieś przyjęcia, urodziny, wesela, śluby, co, co by to nie mogło być. E, wszystko naraz tak naprawdę. Będziecie poznawać osoby, nawet będziecie może wchodzić w trójkąty takie, na zasadzie, że poznacie tu pana, tam poznacie pana i będziecie ciągnąć może dwie znajomości za jeden ogon, że tak to powiem, bądź poznajecie kogoś i tutaj uwaga, bo ja wam powiedziałem na początku, żeby uważać, bo ktoś może inaczej się zachowywać, a co innego sobie myśleć. Ktoś może mieć kogoś na boku, o tym wam nie mówić i później e, też, zwłaszcza jeśli będzie zdystansowany, tu niby się angażuje, ale będzie duży dystans. To miejcie to też na uwadze. Rada mi mówi o królu kielichów. Rak, skorpion, bądź rybki mi się pokazują u was. Facet z kielichem. Czyli idźcie w coś, um, może tak, nie wierzcie w słowa. Jak ktoś to dużo mówi, wiecie jak to jest. Um, nie wierzcie w to, co ktoś wam mówi. Patrzcie na czyny, patrzcie na wkład, bo tutaj będziecie mieli dwóch facetów, to już jest na bank, dla singli przynajmniej. A jest facet, który się angażuje, jest facet z uczuciem i karty wam radzą iść w tego faceta, a nie w jakiegoś faceta, który no jest fajny, ale jest fajny z opowieści, bo on fajnie umie opowiadać, on fajnie umie żartować, on wie, jak tutaj słowami wyjść z, ze sytuacji, że tak powiem, więc jakby jakiś bajkopisarz troszkę się tu pokazuje. A tu oprócz tego będzie fajny facet z uczuciem, w którego warto zainwestować, jeśli już. Więc e, miejcie to na uwadze, no. Rada, ostrzeżenie takie też, co zrobicie, zależy od was, tak? Co mamy u singli? Jest odpoczynek, jest jakiś zastój, czwórka mieczy i mamy lwa, karta siły. Przyjazny lew może się pojawić gdzieś na jakimś wypoczynku, odpoczynku, na jakimś zwolnieniu tutaj, ale tak jakbyście na jakieś mini wakacje jechali, na jakiś wypoczynek. A jeśli nie, to ogólnie jest pierwsza część miesiąca spokojna, nic się nie będzie działo, nikt się nie będzie odzywał, ale możecie liczyć na swoich przyjaciół, na bliskie osoby. Tutaj jest jakiś przyjaciel, przyjaciółka, ktoś, kto o was dba, ewentualnie jakaś nowa osoba się pojawia. Może to być lew, może to być strzelec, może to być baran. Czyli co nam się pokazało przed chwilą, król kielichów. Niekoniecznie on musi być znakiem wodnym.
E, to też nie, nie w każdym przypadku się sprawdza, mm, ale pojawia się ktoś interesujący, jednakże zacząć możecie od przyjaźni, od fajnej, bliskiej znajomości, dopiero później gdzieś to może kiełkować w kierunku mi- miłości, ale jeszcze nie teraz. Jakby prowadźcie to pod kątem przyjaźni, fajnej znajomości, bo nie ma co się rzucać od razu na, na faceta, na miłość, wiecie o co chodzi. A w, w stałych relacjach rozczarowanie duże. Facet was zaskoczy, facet nie wiem, czy was zostawia dla innej, czy dowiadujecie się o innej kobiecie. Ja tu nie mówię, że będzie odejście, bo są kobiety, które przebaczają facetowi, mimo że zrobi skok w bok. E, nie mówię, że wy takie jesteście, nie mówię, że wy tak robicie, ale mogą być kobietki, kobietki, które jednak dadzą szansę. No zranienie jest ogromne. Jakieś rozczarowanie w miłości duże. Albo facet o was nie dba, albo facet idzie w inną kobietkę. Tutaj, a, albo czujecie się jako bardziej matka opiekunka dla niego niż żona, partnerka. Więc są rozczarowania, możliwe rozstania, um, ale też nie u wszystkich. A w pracy w ogóle macie cyrk na kółkach. Tu jakaś walka, o coś będzie trzeba walczyć, jakie sprawy będzie trzeba załatwiać, być może martwicie się o swoją funkcję. Marzy wam się coś zupełnie innego, co, coś zupełnie um, nowego. Będą propozycje, ale tutaj jakby musisz doprecyzować e, to, czego chcesz, bo teraz bijesz się tak naprawdę ze sobą, drogi strzelcu. Karty mówią tutaj o możliwościach i szansach, które masz. Doprecyzuj to, co chcesz, to, to czego szukasz, bo robisz sobie duży młyn wokół siebie, a jest ci to niepotrzebne. Albo być może em, za bardzo spoglądasz przed siebie, a nie zauważasz, że pod nosem jakaś oferta tutaj się szykuje, bo mamy pazia monet, czyli coś stabilnego do ciebie idzie. Albo możliwość po, poradzenia sobie z jakimś problemem, bądź możliwość rozwiązania jakiegoś konfliktu, albo jakaś nowa oferta pracy tutaj się szykuje, bo ty szukasz, a, ale szukasz tak ym, wybrzmiale, powiedziałbym. W każdym razie jakiś konflikt uda ci się zakończyć. Um, nie myśl zbyt trudno, bo czasami my, ludzie, sobie właśnie utrudniamy pewne kwestie, bo myślimy zbyt trudno, a rozwiązania są łatwiejsze niż nam się wydaje i też są na wyciągnięcie ręki. I tak w waszym przypadku też mi się to pokazuje, drogie strzelce. Um, będzie z czego wybierać, ale też nie ma co za dużo opcji sobie pozostawiać. Tutaj jakby warto ograniczyć się do minimum, żeby wiedzieć, to chcę, to biorę i idę. I cel jest jasny i wiecie, na czym stoicie, wiecie, po co idziecie. Na spodzie talii karta kochanków, więc no tak czy inaczej będą wybory, będą decyzje. Widzicie tutaj w miłości pole walki, pole bitwy mi się pokazuje, czy jakieś zranienia w miłości, e, roztargnięcia, czy też zranić was ktoś może po prostu, tak? Zawieść się możecie na kimś, więc wybory będą nie tylko w miłości, ale też i w pracy. Ale najważniejsze jest to, że macie, macie ogólnie możliwości.
Czy te, może nie na ten moment, ale one do Was przychodzą. Będziesz tylko musiał powalczyć może, Strzelcu, nie tyle co z inną osobą, ale z samą e, sobą, czy samym sobą, żeby rozwinąć jakiś konflikt wewnętrzny, żeby powybierać z opcji wszystkich, które masz i wybrać tą najlepszą, najkonkretniejszą na dłuższy, dłuższy czas. Um, no bo to ci da po prostu stabilizację, co tu dużo mówić, drogie strzelce. Tak to mi wygląda dla Was na ten miesiąc. Bojowy miesiąc, wybory, dylematy, ale byłoby za nudno, jakby wszystko było dobrze, nie? Zawsze musi coś się dziać, bo inaczej to nuda straszna. Dobrze, drogie strzelce, to przekaz dla Was. Raz jeszcze Wam przypominam o ascendencie, który sobie możecie sprawdzić. W, na stronie głównej na moim kanale wszystkie inne znaki znajdziecie. Dziękuję Wam za obejrzenie tego przekazu. Zachęcam Was raz jeszcze do zostawienia łapek w górę, do komentowania i do zasubskrybowania mojego kanału. Dziękuję za Waszą aktywność, dziękuję za Wasze wsparcie. Wszystkiego naj. To, co dla Was, to dla Was. Co nie dla Was, zostawiacie za sobą. Nic na siłę, pamiętajcie. Zawsze Wam to powtarzam i powtarzać będę. Trzymajcie się ciepło, serdecznie Was pozdrawiam. Do zobaczenia gdzieś w kolejnych czytaniach, które będą pojawiały się na moim kanale. Trzymajcie się ciepło.